Cześć, witam Cię na Warszawskich Dniach Informatyki dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, piętnasta już chyba edycja, jeżeli się nie mylę. A dzisiaj pogadamy z tej okazji o kasie. To znaczy pogadamy o tym, jak Platform Engineering może zaoszczędzić Twojej organizacji pięć milionów złotych rocznie na I T. Tak, pięć milionów złotych. To dużo kasy jest, nie? pięć milionów to jest tyle, co dwadzieścia Tesli Model trzy, gdybyśmy je sobie tak ustawili w rządku i tak co roku robili taki zakup. pięć milionów to jest też, jakbyśmy położyli banknoty stuzłotowe jeden obok drugiego, tak żeby się stykały, zajęłoby nam to siedem i pół kilometra trasy wyłożonej banknotami. siedem i pół kilometra to całkiem spory dystans. No właśnie, tytuł nie jest clickbaitem. Naprawdę. Platform Engineering może zaoszczędzić Twojej organizacji taką kasę. Może zaoszczędzić nawet większą kasę, jeżeli macie większą skalę. Te pięć milionów złotych policzymy sobie gdzieś w połowie tego wystąpienia. Z czego ono wynika? Pokażę Ci to na liczbach i pokażę Ci to na dziesięciu zespołach programistycznych. To w sumie nie jest dużo. Niektóre organizacje mają ich trzydzieści, niektóre czterdzieści, a sytuacja, jaką opiszę, nie jest wcale taka nietypowa. No dobra. To zaczniemy od tego, co, o co chodzi w ogóle w tym całym Platform Engineeringu. Platform Engineering to jest taka dziedzina I T, dość nowa, która wywodzi się od DevOps i która mówi o tym, że należałoby zwiększyć produktywność zespołów deweloperskich poprzez zaadresowanie tematów security, compliance, kosztów, runtime'u, observability i tak dalej. W tych zespołach nakładając na to pewne abstrakcje, to znaczy, żeby programiści byli w stanie na przykład sobie uruchamiać nowe środowiska do pracy w kilka sekund, żeby nie musieli się zajmować technologią, żeby nie musieli się zajmować integracją aplikacji na przykład z narzędziami observability, tylko żeby mieli to od tak. No i teraz, ok, jak do takiego tematu podejść? Powiedziałem, że temat wywodzi się od DevOps i nie skłamałem. Natomiast nasza pierwsza myśl, jak myślimy sobie o temat wywodzi się od DevOps, a to pewnie jakieś wdrażanie Kubernetesów, pewnie jakaś zabawa technologią. Słuchajcie, nic bardziej mylnego. Platform Engineering nie jest tematem technologicznym. Platform Engineering jest bardziej zmianą tego, w jaki sposób korowe zespoły I T współdziałają sobie z zespołami programistów i z zespołami ogólnie aplikacji biznesowych. Dlaczego powiedziałem, że jest to zmiana organizacyjna przede wszystkim? osiemdziesiąt procent tej zmiany to jest zmiana organizacyjna. Dlatego, że Platform Engineering, żeby w ogóle platforma w organizacji powstała, musi zajść kilka okoliczności. Po pierwsze, Musimy jasno powiedzieć, za co będzie odpowiadał taki zespół platformy, za co będzie odpowiadać, będą odpowiadały inne zespoły. Po drugie, musimy w ręce tego zespołu platformy dać władzę do tego, żeby takie granice odpowiedzialności określać i żeby mieć możliwość implementacji w tych wszystkich narzędziach DevOpsowych tego, aby odzwierciedlić te granice. To znaczy nie możemy mieć wielu zespołów od Kubernetesa, nie możemy mieć wielu zespołów od baz danych, nie możemy mieć osobnych zespołów zorientowanych technologicznie, tylko musimy mieć jeden zespół albo jedną domenę, która ze sobą współpracuje platformową. Kolejno musimy mieć usługowe podejście do zespołów, musimy mieć mentalność w ogóle produktową w takich zespołach korowych. Co to znaczy mentalność produktowa? To znaczy, że nie możemy oczekiwać od programisty, że będzie specyfikował nam na przykład I P-ki, albo że będzie nam mówił, że dostępu, że taki i taki D N S wystaw tu i tam, albo takie i takie połączenie sieciowe zrób, albo taki namespace na Kubernetesie mi wytwórz, tylko będzie mówił swoją potrzebę. Drogi DevOpsie, potrzebuję wystawić swoją aplikację na świat. Drogi DevOpsie, potrzebuję środowiska do pracy. No jest to też zmiana technologiczna, siłą rzeczy. E, o co chodzi ze zmianą technologiczną? Po pierwsze, żeby w ogóle usługowość, produktowość działała i aby te jasne granice odpowiedzialności były i aby one były dość szybko egzekwowane, no to potrzebujemy mieć porządek w narzędziach DevOpsowych. Potrzebujemy, potrzebujemy mieć też automatyzację i orkiestrację tych narzędzi. Jeżeli będzie ich za dużo, znowu powstanie nam chaos, znowu powstanie nam niejasność w granicach odpowiedzialności. Co jeszcze musimy mieć? Musimy mieć uporządkowany model uprawnień w tych wszystkich narzędziach, które określa to, w jaki sposób sobie podzieliliśmy organizację, czyli gdzie leżą nasze granice odpowiedzialności i dobrze by było, żeby zespół platformowy mógł w narzędziach DevOpsowych mieć admina, czyli robić to, e, rob-, zrobić wszystko to, aby móc świadczyć zespołom programistycznym pewne usługi. No dobra, to jak konkretnie podchodzi się do takiego tematu? Bo powiedziałem na razie ogólnikowo, jakie są filary w ogóle udanego, udanego wdrożenia platformy w organizacji, no to jak się podchodzi konkretnie do takiego tematu platformowego? Do tematu platformowego podchodzi się od, oczywiście równolegle musimy zaadresować zarówno tą część technologiczną, jak i organizacyjną. I podchodzi się tak samo jak do tworzenia każdego produktu, czyli musimy najpierw przeanalizować potrzeby użytkowników, potem musimy zaprogramować coś, stworzyć, e, poukładać sobie organizację pod to, żeby rozwiązanie pasowało do organizacji, organi-, a nie odwrotnie, jakby staramy się nie dostosowywać organizacji do rozwiązania, tylko odwrotnie. I potem musimy taki produkt utrzymać i świadczyć usługę programistom. Więc po kolei, co się dzieje w każdym z tych etapów, jeżeli chodzi o analizę i o w warstwie organizacyjnej, w warstwie technologicznej. Więc tak.
Najpierw musimy rozpoznać potrzeby naszych użytkowników. Naszymi użytkownikami w platformie będą programiści. Na ich experience, czyli na ich zadowoleniu, na ich rozwiązywaniu problemów technologicznych musimy się najbardziej skupić. Więc musimy rozpoznać, z kim mamy do czynienia. Musimy zobaczyć, jakie mamy obecnie praktyki, jeżeli chodzi o software development, jeżeli chodzi o operations w firmie i potem musimy dostosować poziom platformy do tych użytkowników, czyli musimy sobie powiedzieć, za co dokładnie będzie odpowiadała platforma, za co będzie, za, za co będą odpowiadali programiści w zespołach. Musimy sobie zidentyfikować, w jaki sposób będziemy się z tymi programistami komunikować i w jakim modelu odpowiedzialności będziemy działać. To znaczy, ja odpowiadam za Kubernetesa w zespole platformy, ale co to znaczy? To znaczy, że jak przyjdzie do mnie programista i powie, potrzebuję środowiska, to ja go nie będę pytał o namespace, tylko ja będę miał to wystandaryzowane i będę mu ten namespace razem z całą inną otoczką tworzył. Więc musimy mieć jasno zdefiniowane usługi, czyli z czym programista do mnie może przyjść, w jaki sposób to zakomunikuje. Musimy bardzo często zmienić w ogóle strukturę organizacyjną, czyli musimy zmienić topologię zespołów. Jeżeli do tej pory mieliśmy poukładane zespoły programistyczne i zespoły w ogóle I T, te korowe zespoły I T po technologiach, mamy zespół oraklowców, sieciowców, kogoś tam, kogoś tam, no to musimy to trochę zmienić, tak? Musimy mieć jakiś jeden zespół platformowy, który będzie taką usługę dla programistów świadczył. Oczywiście on może przykrywać te zespoły pod spodem, jeżeli one faktycznie specjalizują się w danej technologii i nie chcemy mieć oderwania tych zespołów i wyrzucenia ich w platformę, bo na przykład obsługują też inne systemy, które, które są poza platformą w organizacji, no to nadal taki zespół musi to przykryć. Platformowy i musi mieć na tyle władzę, skuteczną władzę w narzędzia, które nawet utrzymują inne zespoły korowe, aby wprowadzać do nich zmianę. Technologicznie. Co to znaczy technologicznie zrobić analizę? To znaczy musimy mieć strategię technologiczną, wiedzieć, jakie narzędzia do czego będziemy wykorzystywali, narzędzia DevOpsowe i pozbyć się, wiedzieć, czego się pozbyć, co zmigrować, jeżeli czegoś mamy za dużo. Na przykład mamy Jenkinsa, GitHuba, GitHub Actions i, i Bamboo, no to być może warto postawić tylko na jedno z nich, a być może warto je zachować, ale wiedzieć, do jakich przypadków chcemy je stosować. Więc musimy zrobić review narzędzi i strategii technologicznej. Wcale nie musimy zmieniać wszystkich narzędzi, natomiast musimy przynajmniej wiedzieć, do czego jakie narzędzia służą. Dalej, musimy sobie zadesignować platformę, czyli musimy podejść do tego tak jak do każdego projektu software'owego. Musimy mieć architekturę platformy, musimy zaplanować, jak będziemy implementowali te usługi i jak ta platforma będzie wspierała zespół platformy do tego, żeby świadczyć tą usługę zespołom deweloperskim. Musimy zaplanować migrację. W każdym narzędziu musimy zaplanować model uprawnień i na koniec musimy się zastanowić, jakim interfejsem będzie, będziemy się komunikować z zespołem programistów. Czy to będzie jakaś Jira, czy to będzie Internal Developer Portal, czy na tym Internal Developer Portalu będziemy mieli na tyle dużą automatyzację, że programiści będą mogli sami, bez nawet naszej wiedzy, udziału, naszej, czyli zespołu platformy, wyklikiwać pewne rzeczy sobie na tej platformie. Potem przychodzi nam czas na implementację i release.
Jeżeli chodzi o warstwę organizacyjną, no to to jest miejsce, w którym zmieniamy topologię zespołów. To jest miejsce, w którym dajemy metryki biznesowe do tego, żeby sprawdzić, czy platforma przynosi korzyść organizacji. To jest miejsce, w którym definiujemy S L A. To jest miejsce przede wszystkim, w którym dokonujemy dużej zmiany w organizacji i za tym powinna iść również zmiana w technologii. A więc wszystko to, co przeanalizowaliśmy, powinniśmy zacząć porządkować, automatyzować, orkiestrować, wprowadzać zmianę po prostu w technologii, e, integrować ją ze sobą, jeżeli trzeba. Jak to będzie wyglądało w praktyce, to za chwilę usłyszycie. No i musimy zaplanować migrację. Jeżeli chcemy, żeby platforma wspierała również istniejące inicjatywy w organizacji, no to dobrze by było zaplanować jej migrację. No i potem zaczyna się utrzymanie takiej platformy. Utrzymanie, czyli zap-, świadczenie usługi zespołom programistycznym. E, świadczenie usługi to znaczy musimy mieć jakieś S L A i musimy mieć jakieś S-, znaczy S L O nie musimy mieć, ale fajnie by było, jakbyśmy mieli S L O, tak żeby ta usługa była powtarzalna, żeby programiści wiedzieli, że mogą na nas liczyć. Musimy też mierzyć, czy platforma biznesowo przynosi wartość organizacji, czyli czy dowozi to, co obiecała, że ma dowieść. E, Jeżeli chodzi o technologię, no to po prostu bugfixujemy, mamy realizację zgłoszeń deweloperów, e, dbamy o to, żeby narzędzia działały w miarę bezproblemowo. Jeżeli chodzi o tą, jakby jeżeli chodzi o to wszystko, to jakby wszystkie te trzy elementy są bardzo ważne, ale moim osobistym zdaniem analiza jest najważniejsza, dlatego że ona będzie nam definiowała potem, w jaki sposób zespół platformy będzie osadzony w organizacji, co platforma ma dokładnie robić, e, jak ma działać, jakie ma świadczyć usługi. Mała kryptoreklama. Tego mi zawsze brakowało najbardziej we wszystkich inicjatywach platformowych. Ja się platformami zajmuję już od czterech lat. Wypracowałem sobie pewną metodykę prowadzenia takiej analizy. Nie znajdziecie drugiego kursu, jeżeli chodzi o prowadzenie inicjatyw platformowych takiego jak mój, więc zachęcam do tego, żeby z niego skorzystać, dlatego że kosztuje on dużo mniej niż te pięć milionów złotych rocznie, promil tego. A w ramach Warszawskich Dni Informatyki na hasło W D I dwa zero macie kod promocyjny minus dwadzieścia procent. No dobra, to jak wygląda rezultat organizacyjny? Najpierw wysokopoziomowo, a potem na konkretnym przykładzie. Więc wysokopoziomowo tak. Po pierwsze, jak wprowadzimy sobie platformę, to pierwsze, co będziemy mieli, to jasno określony model operacyjny pomiędzy zespołem platformowym a zespołami aplikacyjnymi. Co to znaczy model operacyjny? To znaczy będziemy mieli granice odpowiedzialności i w narzędziach, i w usługach, zdefiniowane usługi między zespołem platformowym a zespołem aplikacyjnym, jasno zdefiniowane, w jaki sposób te zespoły mają ze sobą współpracować i w ogóle jak mają być stworzone. No okej, ale po co to wszystko?
Po co to wszystko? Po pierwsze, w zespole aplikacji biznesowej celem, jednym z celów platformy jest to, żeby zespoły były jak najmniej niezależne od technologicznych aspektów swojej, w swojej aplikacji. To znaczy, aby skupili się na wdrażaniu funkcjonalności biznesowych, a nie walką z technologią. Więc mają pewną autonomię w działaniu, mogą sobie decydować, kiedy chcą na przykład releasować aplikację i nie muszą o to pytać DevOpsów. Mogą releasować sobie aplikację, nie muszą pytać o to sieciowców, o, nie muszą pytać o, ani prosić o nic bazodanowców, security i tak dalej, bo ich aplikacja jest jakby zabezpieczona, compliant by design, dlatego że jest zbudowana na podstawie pewnych templatek, które platforma dostarcza. To po pierwsze. No, no i ma oczywiście jakieś gate'y, security gate'y i tak dalej, żeby wypuszczać taką aplikację i automaty do tego. Po drugie mamy self-service, czyli zespoły aplikacji biznesowych nie zawracają głowy zespołom DevOpsów, dlatego że mają jasno określone granice działania, czyli my odpowiadamy za to i umiemy to robić, wy odpowiadacie za to i umiecie to robić. Jeden drugiemu nie zawraca głowy. Po trzecie, najważniejsze, zespół aplikacji biznesowej skupia się na delivery, na delivery biznesowym, a nie na walce, tudzież zabawie technologią. Co robi zespół platformy? Jakie są korzyści z podejścia platformowego w zespole platformowym, czyli w zespole takim Core I T? Po pierwsze, mamy porządek i automatyzację, jeżeli chodzi o technologię. Nie zajm-, nie robimy niepotrzebnych rzeczy. Po drugie, mamy jasno zdefiniowane granice odpowiedzialności, czyli wiadomo jest, za co my odpowiadamy w aplikacji, a za co odpowiadają twórcy tej aplikacji. Jaki to ma przełożenie na... Jak, jak to wygląda na przykładzie? Na przykładzie takiego, że, takim, że przychodzi nowy zespół aplikacji biznesowej do firmy, w której jest platforma. Przychodzi sobie taki zespół i mówi tak: będziemy budować nową aplikację. Oczywiście nie mówi tego wprost do zespołu platformowego. Jeżeli platforma jest dobrze zrobiona, to wyraża taką potrzebę poprzez jakiś interfejs, poprzez jakiś portal, który, e, wspiera zespół platformowy. To mogą być inne potrzeby, to mogą być też potrzeby istniejących zespołów, typu na przykład będziemy wystawiać nową naszą aplikację na świat, będziemy potrzebowali dobudować do niej nowy komponent. Chcemy wpiąć pl-, aplikację w narzędzie observability, jeżeli aplikacja nie jest by, by design budowana na platformie. Chcemy zmigrować aplikację i tak dalej, i tak dalej. Zespół platformy bez zadawania zbędnych pytań, to jest bardzo ważne, czyli bez ciągania takiego zespołu po kolach. Najlepiej po prostu poprzez automatyzację realizuje tak jasno zdefiniowaną potrzebę. Ta potrzeba jest zdefiniowana w języku, którą rozumie zespół aplikacyjny, to znaczy nie definiuje I P-ków, nie definiuje namespace'ów, tylko mówi, będziemy robić to, to i to. Na przykładzie onboardingu, co może się dziać?
Poprzez orkiestratory w narzędziach DevOpsowych zespół platformy wystawia kompletne działające środowisko dla zespołu aplikacji biznesowej. Co to znaczy? To znaczy, że przychodzi nowy zespół i od zespołu platformy otrzymuje w kilkanaście minut repozytorium na, na, na tą aplikację. W tej repozytorium znajduje się demo aplikacja napisana w języku, w którym zespół aplikacji biznesowej chce pisać swój software. Dalej, ta aplikacja ma już C I C D pipeliny, ma środowiska aż do produkcji włącznie, czyli ta demo aplikacja, ten szkielet aplikacji jest już deployowany na produkcję i może być wystawiany na świat, jeżeli jest taka potrzeba. Dalej, ta demo aplikacja, na, na podstawie której zespół aplikacji biznesowej będzie dalej pisał swoje oprogramowanie, ma już wpięcie do wszystkich narzędzi observability, ma już wpięcie do narzędzi security, ma już integracje sieciowe z tym, z czym zespół aplikacyjny chce, żeby aplikacja się integrowała i tak dalej, i tak dalej. Czyli w zasadzie, jeżeli zaczną od pierwszego dnia robić logikę biznesową i napiszą jakiś kawałek, to mogą od razu wrzucić coś takiego na produkcję. Co to daje? Daje to to, że jakby zespół aplikacji biznesowej może, może się w stu procentach skupić na dostarczaniu, utrzymywaniu aplikacji biznesowej, czyli za to, za co de facto płacimy programistom, bo nie płacimy programistom za to, żeby klepali namespace'y, nie płacimy im za to, żeby bawili, bawili się frameworkami, tylko żeby dostarczali feature'y i utrzymywali je na produkcji. To jest super istotna jakby rezultat organizacyjny wdrożenia platformy. Jak wygląda rezultat technologiczny takiej inicjatywy? Z perspektywy narzędzi DevOpsowych, które raczej już w organizacji będą istniały, to to się zmieni, że będą one uporządkowane. To znaczy, że jak mieliśmy kilka instancji, na przykład Jenkinsa z jakichś powodów, na przykład historycznych, no to teraz możemy mieć nadal kilka instancji, ale będą one, za tym będzie szł, szedł jakiś zamysł, za tym będzie szła strategia technologiczna. Prawdopodobnie tych narzędzi ubędzie w ogóle. Nie będzie ich potrzeba aż tak wiele, bo przestaną się duplikować. Warstwę DevSecOps przeważnie większość organizacji już ma. Natomiast to, czym się różni taki klasyczny DevOps od, od Platform Engineeringu, jest taki, że dochodzą nam jeszcze dwie warstwy w technologii. Dochodzi nam warstwa orkiestracji, czyli tam są orkiestratory, które jakby tą potrzebę programistów, na przykład będziemy wystawiali nową aplikację albo będziemy budowali nową aplikację, realizują w tych narzędziach. Dla przykładu, przykład zbudowania aplikacji, no to są to orkiestratory, które automatycznie tworzą środowisko. W tym środowisku umieszczają demo aplikację, w tym środowisku w tym, w, tworzą repozytorium, umieszczają demo aplikację, tworzą środowisko dla tej aplikacji, tworzą C I C D dla tej aplikacji. Ta, tworzą pewne indeksy na observability, tworzą bazy danych, tworzą jakieś, wystawiają jakieś przykładowe A P I, robią jakieś topiki na Kafce i tak dalej, i tak dalej. To robi service layer. Są dedykowane narzędzia do tego. Niektórzy piszą własne. Jest takie narzędzie open source'owe, które się nazywa Crossplane. Są narzędzia komercyjne, na przykład Humanitec takie, takie wypuszcza na rynek. I na to wszystko jeszcze nakładamy warstwę komunikacji z programistami, czyli Developer Experience, czyli taki frontend dla naszego, dla naszej platformy. To jest sposób, w którym programiści mogą w prosty sposób zainicjować swoją aplikację, biznes, swo-, swoją potrzebę, czyli na przykład potrzebujemy nowego środowiska. No dobra, a jaki jest rezultat biznesowy i dlaczego pięć milionów rocznie? I czy aby, a na pewno aż tyle? No to, to może być nawet więcej. Policzmy sobie to zresztą. Wyobraź sobie, że masz dużą firmę, która buduje sama swoje aplikacje i nie ma platformy. Więc jeżeli w takiej firmie masz dziesięć zespołów aplikacyjnych, w każdym z tych dziesięciu zespołów aplikacyjnych zatrudniasz sześciu programistów. Zatrudniasz ich po średniej, średniej zblendowanej stawce sto sześćdziesiąt złotych za godzinę. Nie tylko programiści, nie? Testerzy, analitycy i tak dalej, jakby zespół e, osób, sześciu osób. Juniorzy będą zarabiali mniej, seniorzy mogą zarabiać więcej. I teraz każdy ten zespół raz w miesiącu robi jakiś release aplikacji. Albo robi w istniejącej aplikacji jakąś zmianę, albo wypuszcza w ogóle nową aplikację do, do Twoich klientów w firmie. I jeżeli per release tydzień zespołowi zajmuje przygotowanie dostępów, przygotowanie baz danych, przygotowanie pipeline'ów, przygotowanie namespace'ów na Kubernetesie, ogarnięcie zgody security, wystawienie topików na Kafce, wystawienie A P I, przetestowanie tego i tak dalej, i tak dalej. Czyli takie rzeczy, które dla każdej aplikacji de facto robimy. Oczywiście dla istniejącej aplikacji to nie będzie cały ten zestaw, to będzie kilka rzeczy być może i będzie to zajmowało, nie wiem, dwa trzy dni, natomiast dla nowej aplikacji to może zająć więcej niż tydzień. Widziałem organizacje, w których to zajmowało miesiące. I jeżeli per release cały zespół musisz tydzień poświęcić na to, żeby albo coś skonfigurować technologicznie, albo pobiegać za tym w organizacji, bo macie technologicznie zorientowane zespoły, i jeszcze zawracać głowę tym technologicznie zorientowanym zespołom, a one przez to, że nie mają automatyzacji, muszą coś zrobić, co policzymy, że powiedzmy dziesięć procent tego biegania zajmuje, czasem więcej, czasem mniej, to coś takiego kosztuje Cię pięć milionów sześćdziesiąt osiem tysięcy osiemset złotych rocznie. Rocznie. To jest dużo pieniędzy. E, najgorsze w tym wszystkim jest tego, że tego nie zobaczysz w Excelu. Co to znaczy nie zobaczysz w Excelu? To znaczy, że zespół przez ten tydzień będzie mówił, że pracuje nad aplikacją. I oni faktycznie będą myśleli, że pracują nad aplikacją, bo będą załatwiali dla niej dostępy, będą zała- robili dla niej testy i tak dalej, i tak dalej. Takie standardowe rzeczy. Natomiast De facto oni się będą zajmowali otoczką tej aplikacji, a nie aplikacją. Zajmowanie się aplikacją to jest testowanie feature'ów biznesowych, test, zajmowanie się aplikacją to jest naprawianie działającej aplikacji na produkcji. Zabawa technologią, dobór frameworku, budowanie szkieletu aplikacji nie jest zajmowaniem się aplikacją, bo to nie jest dostarczanie feature'ów biznesowych. Tak? Na szczęście są sposoby na to, żeby nie widzieć tego w Excelu, ale to wykryć. Podam Ci kilka obja- objawów takich, tego typu sytuacji. Kilka przyczyn i jak to diagnozować. Więc tak, objawy. Jeżeli jesteś menadżerem i co chwilę słyszysz jakiś nowy framework, nowe narzędzie, którym nagle twoje zespoły się zajmują, rzucają się na technologię. Albo co chwila słyszysz, że mamy gotowe, ale czekamy na jakiś inny zespół. Tudzież co chwila przy, przychodzi ci nowy zespół i na przykład nie jest w stanie nic przez miesiąc wypuścić. Albo co chwila słyszysz nowe nazwy zespołów, czyli o, musimy po to pójść do tych, po to pójść do tych, po to pójść do tych, ci nas blokują. Albo każdy twój projekt w organizacji zaczyna, albo nawet rozbudowa jakiegoś rozwiązania, zaczyna się od jakiegoś szkieletu aplikacji, od budowania jakiegoś szkieletu aplikacji. Tudzież po prostu masz słabe time to market dla aplikacji biznesowych. Co jest przyczyną? Jakby szerzej niż tylko brak platform engineeringu. Brak platform engineeringu skutkuje tym, że prawdopodobnie nie macie strategii technologicznej w korowych zespołach I T. Być może. Ja nie mówię, że platforma jest jedynym słusznym rozwiązaniem, ale często to idzie w parze. Jak nie macie platformy, to bardzo często macie technologicznie zorientowane zespoły. Znaczy macie zespół oraklowców, macie zespół sieciowców, macie zespół DevOpsów, macie zespół od Zabbixa i tak dalej, i tak dalej. Jak macie technologicznie zorientowane zespoły, które oczekują od innych, że im powiedzą, co mają w tych narzędziach zrobić, nie mają tej mentalności produktowej, tylko mają mentalność admina, jak ja to nazywam, to prawdopodobnie nie macie platformy. Dalej, macie masę różnych narzędzi, często nieuporządkowanych, często w różnych rękach zespołów, czyli ci, na, ci nagle mają swoją instancję Jenkinsa na przykład, nie? I nie ma jasno zdefiniowanych granic odpowiedzialności między zespołami. Dalej, macie rozmyty model operacyjny, czyli jakby tak naprawdę nie wiadomo, kto się czym zajmuje i większość problemów rozwiązujecie ad hoc. Albo non-stop eksperymentujecie z różnymi narzędziami, na przykład A I, ale nie eksperymentujecie z pomysłami biznesowymi. Czyli eksperymenty, para eksperymentów idzie w rozeznanie technologii, a nie w sposób zastosowania tej technologii w praktyce. Jak to sprawdzić, jak to znaleźć, że w ogóle coś takiego jest? Po pierwsze, zrób sobie audyt, ile masz narzędzi DevSecOps w firmie i zapytaj ich, co one robią i jakby ile masz instancji. I szukaj duplikatów. Na przykład dwóch sposobów budowania C I.
Dalej, sprawdź na przykład w Teamsach, z iloma zespołami taki typowy zespół się komunikuje. W Teamsie to można chyba nawet sprawdzić. Jak się okazuje, że z czterdziestoma, to coś może jest nie tak, może nawet coś grubiej niż tylko brak platformy. Sprawdź sobie, to jest najprostsze, sprawdź sobie time to market dla Twojej aplikacji biznesowej. Czyli po jakim czasie ty jesteś w stanie releasować zmiany na produkcję. Od momentu jej zgłoszenia tej zmiany. Sprawdź, ile masz technologicznych zadań w Jirze. Jakby szukaj po tych narzędziach. Jak słyszysz nowe narzędzie, zrób, wrzuć w wyszukiwarkę w Jirze, zobacz, w ilu miejscach to się pojawia w różnych zespołach i czy się przypadkiem tym nie zajmują. No i sprawdź częstotliwość release'ów, czyli jakby jak, jak często masz jakieś, jak często twoje zespoły release'ują coś na produkcję. Dobra. Jak już wdrożysz platformę, to jak sprawdzić, że ona w ogóle działa? Ja tutaj wyznaczam dwa takie, dwie takie biznesowe metryki sukcesu platformy. Pierwsza to są metryki taktyczne, czyli takie wprost odnoszące się do platformy. Mogą być różne. Czas na to, żeby zonboardować zespół. Ile zajmuje zespołowi podłączenie się do narzędzi platformowych? Albo jak wygląda time to fix dla zespołów? Jak mają dobrze zrobiony, albo dla twojego zespołu platformowego. To dla zespołów to będzie potem te kolejne metryki. Ile masz, ile kosztuje cię provisioning, czyli ile kosztuje cię obsłużenie zespołu programistów. I tutaj raczej unikaj ogólnie kosztu, tylko per świadczenie usługi. Albo mierz satysfakcję deweloperów. To są takie metryki bezpośrednie dla platformy. Ja osobiście wolę te pośrednie, bo one mi mówią tak naprawdę o tym, czy platforma dowiozła, czy nie. Ja je nazywam strategicznymi. I strategiczne są takie, że patrz, czy po wdrożeniu platformy time to market dla Twoich y, aplikacji biznesowych się jakoś poprawił. Sprawdź, ile masz tasków technologicznie zorientowanych w zespołach. Sprawdź, czy masz jakieś narzędzia, które powinny być w zespołach platformowych, a są tak naprawdę w zespołach aplikacyjnych, bo to Ci może powiedzieć, że platforma czegoś nie obsługuje. Sprawdź, ile masz aplikacji na platformie i czy deweloperzy chcą z nich korzystać. Sprawdzaj satysfakcję deweloperów. Sprawdź też rotację deweloperów. Deweloperzy, którzy mają dobrze zdefiniowaną platformę pod ich dojrzałość, będą lubili pracować w Twojej organizacji. I tak dalej, i tak dalej. I na koniec chciałbym tylko Ci powiedzieć tak. Platform Engineering to nie jest stricte koncept, który sobie jakiś konsultanci zaczynają wymyślać, tylko to jest coś, co faktycznie od kilku lat już działa na rynku i to jest coś, co Gartner na przykład na ten rok daje jako czwarty najważniejszy, najważniejszy trend technologiczny.
Jest już duże community zbudowane wokół platform i tych platform pojawiło się na rynku już bardzo dużo. Cloud Native ma pięciuset członków Working Group Platform, którzy pracują nad white paperami dla platformy. Jest globalna społeczność Platform Engineering, której ja jestem też częścią, liderem polskiego, polskiego odłamu tej społeczności, która ma już prawie dwadzieścia tysięcy członków globalnego community i mnóstwo dyskusji na ten temat oraz mnóstwo meetupów na Slacku, chociażby, ale też i w realu. Są też firmy, które to zajm- zajmują się platformami już od kilku lat i tych platform zrobili już kilka. Na przykład firma, dla której ja pracuję, czyli Bluesoft, takich platform zrobiła już co najmniej sześć od dwa tysiące osiemnastego roku. Cztery z nich ja miałem okazję robić. No właśnie. Ja miałem okazję robić. Nie przedstawiłem Wam się na samym początku. Trochę celowo. Nazywam się Krzysiek Hałasa. W I T pracuję od jedenastu lat. Platformami zajmuję się od dwa tysiące dwudziestego roku. Platform zrobiłem ja sam osobiście cztery, jedną, jednej, piąta platforma była taka, w której to ja doradzałem platform ownerowi, w jaki sposób poukładać sobie zespół, w jaki sposób, y, przeanalizować potrzeby programistów, w jaki sposób zbudować interfejsy dla platformy. Znajdziecie mnie na moim blogu kycha, kychalasa kropka com. Mam dwa kanały na YouTubie, jeden globalny w języku angielskim, jeden, e, w języku polskim, chyba jedyny obecnie o platform engineeringu na polskim rynku. A ten wielki Q R kod prowadzi Was do mojego profilu na LinkedInie. Oprócz tego znajdziecie mnie oczywiście na Slacku Platform Engineering, znajdziecie mnie w spo-, Polskiej Społeczności Architektów I T, znajdziecie mnie na uczelni, na Polsko-Japońskiej Wyższej Szkole e, Technik Komputerowych, strasznie długa nazwa, e, gdzie wykładam Platform Engineering. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że temat Was zaciekawił i mam nadzieję, że będziecie mieli odwagę do tego, żeby zaproponować w Waszej organizacji platformę. A jak się zabrać do analizy, to przypominam, jest na to kurs. Link macie teraz tutaj na ekranie w postaci Q R kodu i dwadzieścia procent na hasło W D I dwadzieścia. Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnej edycji Warszawskich Dni Informatyki. Hej!